Ta hydra postkomunistyczna, która cały czas broni i podkarmia te pozostałości komunistycznych łżeelit w Polsce, cały czas ich broni i dzisiaj właśnie dała po raz kolejny głos. Ja będę z nią walczył do samego końca.
Ilekroć słyszę tak wyraziste słowa z ust prezydenta, rozkwita we mnie nadzieja, że Andrzej Duda właśnie przekroczył wstydliwy Rubikon własnej niemocy, paraliżującej go dotychczas przed podjęciem jakichkolwiek skutecznych działań w kontrze wobec niszczycielskiej polityki Donalda Tuska i całej ekipy trzynastego grudnia, dewastującej porządek ustrojowy naszego państwa i niszczycielskiej wobec najbardziej strategicznych planów rozwojowych naszej gospodarki i nas jako narodu. Natychmiast jednak przypominam sobie, że prezydent już kilka razy bardzo mocno zabierał głos, a potem nie szły za tym żadne konkretne działania. Zaraz jednak przytoczę Państwu najnowszą wypowiedź prezydenta, która jest na tyle mocna, że daje realną nadzieję, iż tym razem wreszcie coś się zmieni. Tomasz Gdula, witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego budujemy prężną społeczność polskich patriotów. Jest nas tutaj już ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi nie mających wątpliwości, że bycie Polakiem to honor i wyróżnienie, a zarazem ogromne zobowiązanie, by to wielkie duchowe dziedzictwo, które zupełnie za darmo otrzymaliśmy od naszych przodków, ocalić, pomnożyć naszym życiem i przekazać przyszłym pokoleniom. Wszyscy, którzy podzielają te wartości, są tutaj u siebie, są tu mile widziani. A jednocześnie ci, którzy tego jeszcze nie robią, są przeze mnie, jak zwykle z serdecznością i pokorą, proszeni o kliknięcie przycisku subskrybuj. Ten jeden ułamek sekundy, który Państwa nic nie kosztuje, dla nas jest kluczowym elementem rozwoju, dzięki któremu niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, które są treścią i misją kanału Polskość to Normalność, docierają do szerszego grona naszych rodaków. Dlatego właśnie tak uporczywie i tak gorąco proszę o kolejne subskrypcje. Drodzy Państwo, prezydent Andrzej Duda po raz kolejny nas niestety rozczarował. Od tego muszę zacząć, ponieważ podpisał ustawę o elektromobilności, ustawę, która ogranicza wolność Polaków, która ma znowu poszerzać te idiotyczne strefy wolne od samochodów spalinowych. Proszę Państwa, to jest niedopuszczalne i moim zdaniem niekonstytucyjne, bo jeżeli jakiś samochód jest dopuszczony do ruchu w Polsce, jest zarejestrowany, to powinien móc wjechać wszędzie. Tworzenie tych stref wolnych jest niezgodne z konstytucją, dzieli obywateli na lepszych i gorszych, a co gorsza, co najgorsza, na zamożniejszych i mniej zamożnych, bo przecież głównie od tego zależy, czym jeździmy. Prezydent podpisał tę ustawę i moim zdaniem jest to kolejny błąd. Jest to mącenie w głowach tym, którzy są przekonani, iż Europejski Zielony Ład należy wyrzucić do kosza i to powinno dzisiaj jednoczyć cały obóz patriotyczny w Polsce, wszystkich Konserwatystów, całą prawicę, w myśl zasady, że nie ma wroga na prawicy, ponieważ Polska musi ocalić swoją niepodległość, swoją suwerenność i naszą obywatelską wolność, której elementem jest również wolność podróżowania, czym chcemy, gdzie chcemy i jak chcemy. Jednak równocześnie prezydent Andrzej Duda ma na koncie kolejny wielki plus, jakim jest jego wypowiedź udzielona po zakończeniu szczytu prezydentów państw Grupy Wyszehradzkiej. Kanwą tej wypowiedzi jest wczorajsza decyzja Państwowej Komisji Wyborczej, która de facto zawiesiła działalność tego organu do czasu, aż nie zostanie zlikwidowana, powołana zupełnie legalnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. Prezydent odniósł się do tego w następujący sposób.
Jeżeli ktoś kwestionuje jedną z izb Sądu Najwyższego dzisiaj, jeżeli używa określenia neosędziowie, to tym samym kwestionuje prezydencką prerogatywę powoływania sędziów, trwałość i stabilność tej prerogatywy. W związku z powyższym, co jest chyba oczywiste i co wielokrotnie mówiłem, absolutnie się nigdy z tym nie zgodzę i zawsze będę bronił sędziów, który, którzy otrzymali powołania i złożyli ślubowania przed prezydentem Rzeczypospolitej.
Mam nadzieję, że pan prezydent będzie tych sędziów bronił skuteczniej niż swoich gości w Pałacu Prezydenckim, posłów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, których pozwolił sobie przemocą wygarnąć, nie stając na wysokości zadania nie tylko głowy państwa, ale również po prostu gospodarza, który powinien zapewnić elementarne bezpieczeństwo swoim gościom, szczególnie przed ludźmi działającymi bezprawnie i przemocą. Andrzej Duda w swojej wypowiedzi odniósł się również do genezy reformy sądownictwa, której, tak zapowiada w tej chwili, będzie zdecydowanie bronił.
Źródłami tej reformy były problemy, które od samego początku, od osiemdziesiątego dziewiątego roku trawiły polski wymiar sprawiedliwości, między innymi obecność postkomunistycznych sędziów w polskim wymiarze sprawiedliwości, także w Sądzie Najwyższym, również takich, którzy byli zhańbieni orzeczeniami wydawanymi w czasie stanu wojennego, jak również zhańbieni uczestnictwem w systemie niewolenia Polaków w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Chodziło o to, żeby wymiar sprawiedliwości oczyścić.
Ten wymiar sprawiedliwości byłby już dawno oczyszczony, panie prezydencie, gdyby nie pańskie weto wobec ustaw reformujących system sądownictwa z lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Wszystko, co dzieje się dzisiaj, jest niestety pokłosiem tamtego pańskiego zachowania, które też było elementem wstydliwej niemocy albo wręcz tchórzostwa wobec ludzi, którzy, przepraszam, palili świeczki pod sądami. Tylko tyle się w Polsce wówczas działo. Gdyby nie to weto, bylibyśmy dużo dalej. No ale to tylko tak in memoriam, gwoli pamięci historycznej. Dzisiaj musimy iść dalej i dzisiaj pan prezydent wydaje się, że zajmuje wreszcie jednoznaczne, tak bardzo przez nas wszystkich polskich patriotów oczekiwane stanowisko.
Dzisiaj ta hydra postkomunistyczna, która cały czas broni i podkarmia te pozostałości Komunistycznych łżeelit w Polsce, cały czas ich broni i dzisiaj właśnie dała po raz kolejny głos, w, jak rozumiem, w P K W. Powiem tak, ja będę z nią walczył do samego końca, nigdy nie zaprzestanę tej walki, bo to jest kwestia uczynienia Polski rzeczywiście w stu procentach do końca wolną od tego typu złogów, które dawno w niej już nie powinny być i nigdy tej walki nie zaprzestanę. Natomiast pytanie jest oczywiście, jaki wpływ przez to usiłuje się wywrzeć na zbliżające się wybory prezydenckie i to jest zupełnie inna sprawa wymagająca odrębnej analizy.
Ta analiza powinna być dogłębna, ale jednocześnie szybka i powinny za nią pójść zdecydowane działania, których mamy prawo oczekiwać od prezydenta Rzeczypospolitej. Dzisiaj nasz ład ustrojowy jest zagrożony. Przypomnę, że wczoraj premier Donald Tusk zapowiedział na Twitterze, że sprawą wyborów prezydenckich w naszym kraju zajmie się Kolegium do Spraw Służb Specjalnych. Nie mam wątpliwości, że ta zapowiedź Tuska wynika z obawy przed scenariuszem, według którego będzie druga tura bez bonżura, bez bonjour, monsieur Rafał Trzaskowski. Gdyby tak się miało stać, że Trzaskowskiego nie będzie w drugiej turze, może to oznaczać, że wybory będą unieważniane, podważane i to właśnie wymaga mobilizacji nas, polskich patriotów. Musimy dopilnować tego procesu wyborczego. Proszę o Państwa komentarze. Co sądzicie o słowach prezydenta, o tak daleko idącej deklaracji, że on do samego końca swojej prezydentury nie ustanie już teraz w walce o prawa sędziów powołanych przez niego, również tych do Sądu Najwyższego, no ale szerzej rzecz jasna należy to rozumieć w walce o normalność ustrojową w Polsce. Czy dają Państwo jeszcze kredyt zaufania prezydentowi, że stanie on na wysokości zadania, czy jednak być może obawiacie się, jak część komentatorów, że prezydent już w tej chwili gra głównie na siebie i myśli o tym, co będzie osobiście robił po prezydenturze i chce tylko dotrwać do szóstego sierpnia, kiedy odda urząd swojemu następcy. Jaka jest Państwa opinia? Dajcie znać. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia.